Czy pamiętacie jeszcze ISIS? Grupę fanatycznych islamistycznych bojowników, która kilka lat temu siała strach na całym Bliskim Wschodzie? Tak zwane państwo islamskie zostało pokonane, ale nie oznacza to, że sprawa jest już zamknięta. Pojawił się bowiem kolejny problem. Co zrobić z dziećmi tych fanatyków? Zobaczcie, o co dokładnie chodzi. Zobaczcie, jak to wszystko się zaczęło. W dwa tysiące czternastym roku grupa islamistycznych fanatyków zaczęła podbijać tereny przy granicy Iraku i Syrii. Bojownicy stworzyli tam samozwańcze państwo, tak zwane państwo islamskie. Wprowadzili wyjątkowo okrutne zasady, a za nieposłuszeństwo karali śmiercią. Wkrótce zaczęli też dokonywać zamachów na zachodzie Europy, czyli po prostu byli terrorystami. Wkrótce dołączyło do nich około trzydziestu tysięcy osób z innych krajów arabskich, ale także z Europy i Ameryki. Osoby, które chciały dołączyć do dżihadu, zabierały ze sobą także swoje rodziny. Gdy po kilku latach zostali zabici lub schwytani, ich żony, ich dzieci także trafiły za kratki. I teraz nie wiadomo, co z nimi zrobić, bo kraje Zachodu nie chcą z powrotem przyjmować dzieci terrorystów. Zobaczcie materiał, który powstał we współpracy z Human Rights Watch.
My father lied to me. He told me that we're going to Disneyland and he bring me here in Syria. It's not my fault, it's my father's fault. I wish I never came here in Syria. I just hope to come back home, you know.
We were supposed to go to Turkey to have vacation or something like that, or go camping. And then suddenly we came to Syria. No one wants to stay like just like thrown over here doing nothing.
Majid i Bader mieszkają w tym obozie nazywanym Huri w północno-wschodniej Syrii, na terenach, gdzie rządzą Kurdowie. Według wyliczeń Human Rights Watch, w tym i w kilku innych obozach na terenach kurdyjskich, przetrzymywanych jest w sumie czterdzieści dwa tysiące obcokrajowców podejrzanych o związki z ISIS. Większość z nich to dzieci byłych bojowników organizacji. Mają mniej niż dwanaście lat. Więźniowie trzymani są w dramatycznie trudnych warunkach. Brakuje jedzenia, wody, środków czystości, a część z dzieci zginęła przejechana przez ciężarówki z wodą albo zabita w zdarzających się regularnie tureckich ostrzałach obozów. Niewielkie grupy terrorystyczne, jakie pozostały po ISIS w Syrii, od czasu do czasu napadają też na obozy. Z kolei strażnicy więzienni, mimo że szkoleni z pieniędzy Stanów Zjednoczonych czy krajów Europy, mają torturować niepełnoletnich. Wyjścia z sytuacji nie ma, bo kraje, z których pochodzą więzione rodziny, nie chcą ich z powrotem. Części z nich Wielka Brytania, Dania czy Egipt odebrały obywatelstwo.
I have two kids. Uh, always the time they crying, they asking, where is uh, my family? Where is uh, my house? Why we are in here?
Human Rights Watch twierdzi, że wszystkie te osoby trzymane są w obozach bez formalnych zarzutów. Kurdyjskie władze twierdzą, że robią co mogą, by więźniowie mieli zapewnione podstawowe potrzeby i by większość z nich mogła wrócić do swoich krajów. W ostatnich dniach udało się przenieść około dwustu osób do Iraku, ale nawet tam nie obyło się bez protestów. Human Rights Watch ostrzega, że obozy to tykające bomby. Dzieci bojowników radykalizują się tam i prawdopodobnie tworzą nowe komórki ISIS. Przypominam, ten materiał powstał we współpracy z Human Rights Watch, a skutki działalności ISIS widać nie tylko w Syrii, ale także w Iraku. Na górze ekranu widzicie teraz link do jednego z filmów, w którym pokazuję, jak bardzo nadal zniszczony jest iracki Mosul. Koniecznie zostawcie swój komentarz pod tym filmem. Napiszcie, co waszym zdaniem powinno stać się z dziećmi ISIS. Subskrybujcie też nasz kanał, bo mamy tutaj wiele interesujących i niebanalnych historii z Bliskiego Wschodu, ale i z całego świata. I koniecznie powiedzcie o nas swoim znajomym. Do zobaczenia.